Cześć, dzisiaj odcinek miał być z warsztatu, ale postanowiłem, że jednak przejadę się za Wisłę. Także miłego oglądania. Wziąć coś czy?
Nie wiem, się kurwa kołysze. Nierówne. Te. Przejedziesz im kawałek, już jest kolejny.
No, no to podłoga.
Dobra.
No i jak tu siądzie,
No, jeszcze troszkę tam, jeszcze trochę tu.
powinno być już dobrze. Bo tu poszło do półtora, dwa centymetry do góry, to akurat tu się zjedzie.
I będzie elegancko. Tam się zjedzie, nie? Druga strona.
Jest ten montaż.
Siedzisko zdobyte na złomie. Bardzo cieszyło, nadal cieszy. Waży swoje, to jest odlew wszystko, to nie jest blacha.
Kolekcja.
Tylko to jest normalnie odlew, nie?
No.
Blacha jest tam, a to... To, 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 to no nie wiem ile to waży, ze cztery kilo? Z pięć?
Mm. No, troszeczkę ciągnie, ciągnie, ciągnie w dół.
Będzie ważyć, nie? No. Bardzo fajne i kiedyś będzie wykonana podstawa do tego siedziska, także będzie siedzisko warsztatowe.
Tak, podstawa. A siedzisko wyląduje w altanie. <laughs>
Na przykład. A tu tych siedzisk jest chyba dwanaście czy szesnaście w sumie tych blaszanych.
A jeszcze z tyłu są nawet.
Teraz były, no teraz były jeszcze na złomie dwa, ale już nie jechałem.
No.
Stwierdziłem, że już mam dość. Niech ktoś inny sobie teraz kupi.
Wystarczy. Dobra. No i szybka wizyta dobiegła końca. Powoli się zbieramy.
Do zobaczenia.
Cześć.
Do następnego.
Dzięki.
Cześć.
Cześć. No i ja już na powrocie. O kurde. No ja już na powrocie z, z Wizyty. Mm, taki trochę zlepek tego, jak to wygląda z zewnątrz, jak tam to, to nagrywanie całe Krzyśka wychodzi. Nie wiem, co wrzucę następne, bo tam miałem coś przyjechać, nie przyjechało. Spróbuję coś, coś wymyśleć. Niestety pogoda nie pozwala, żeby jechać na rower. Także sprawy rowerowe trzeba odstawić na później. Ale w sumie to coś wymyślę. Także do następnego. Cześć.